Cześć, z tej strony EnnekPL i witam Was w poradniku do obsługi instalacji najnowszej paczki Adventure-Tech wersji jeden cztery siedem kropka sześć myślnik A jeden. Jest to najnowsza paczka, z której korzystamy na serwerze razem z przyjaciółmi oraz, e, ta paczka będzie wykorzystywana do wykluczonych, tak więc warto, e, warto obejrzeć ten filmik, jeśli chcecie wziąć udział w wykluczonych. Tak więc tak, zaczynając od początku, będziemy potrzebowali czystego Minecrafta i tym razem nie Multi-M C. Dlaczego nie Multi-M C? Gdyż kilka modyfikacji, zwłaszcza takie cztery, Railcraft, Forestry i tak dalej, i tak dalej. E, tak zrobili, tak sobie to wszystko zmówili, że jeśli jedna z modyfikacji wy, e, powiedziałbym wyznaczy, znaczy nie wiem, wykryje, mm, że nie jest to nieautoryzowany modpack, wtedy pokazuje nam, że paczka jest coś tam illegal i że tam będzie sankcjonowane. E, z tego, co mm, razem z Meo sprawdzaliśmy w klasach, jest to mm, sankcjami są typu właśnie to, co się działo wcześniej, że znikały nam, e, receptury oraz znikały, znaczy no były jakieś problemy z modyfikacjami. To są te sankcje. Tak więc jeżeli chcecie, możecie na Multi-M C, ale nie polecam. Na Minecrafcie czystym stuprocentowo działa. Tak więc pobieramy sobie czysty Minecraft. Oczywiście będziemy potrzebowali Minecraft jeden cztery siedem. Link gdzieś dam w opisie do pobrania. I tak, pobieramy sobie tego Minecrafta. Znaczy, znaczy no, odpalamy Minecrafta. Ja tu szybko pokażę od samego początku. Tu nam się Minecraft pobierze. To będzie Minecraft w wersji jeden pięć i jeden. Z tego co pamiętam, a raczej na pewno. Nie sądzę, by wyszła jakaś nowsza aktualizacja. I poradnik wychodzi dopiero teraz, tylko i wyłącznie dlatego, że, e, robiłem hotfixa, który polegał na naprawieniu robienia się tanków z Xycrafta. Wszystko zostało naprawione. Dlaczego jest wersja A jeden? Która będzie do pobrania z replika, ale zaraz pokażę co i jak. Oczywiście to nam nie będzie potrzebne. A już sobie wejdę w folder AppData. AppData, proszę bardzo, Minecraft pobrany. Folder bin, e, i Minecraft jeden cztery siedem wrzucamy, znaczy kopiujemy tutaj, nadpisujemy i już mamy odpowiednią wersję Minecrafta. Jeżeli nie chce, jeżeli nie wierzycie, możecie sobie sprawdzić. Wszystko powinno działać. W każdym razie tak, zabierzmy się za modpack. Modpack pobieramy z mojego replika. Link będzie do opisu. Wiem, że niektórzy mają problem z pobraniem z replikiem. Mm, jeśli jednak znajdę jakiś hosting porządny, e, albo macie jakiś hosting porządny, podajcie, tylko żeby nie było tak, że po pobraniu kilku, czy tam jak przekroczy setkę, to zaczyna być link płatny. Nie, nie, to nie o to chodzi. O to chodzi, żebyście mogli jak najszybciej, jak najlepiej pobrać. Gdzieś tu mniej więcej będzie. W dodatku jest, udostępniłem Wam mapę, e, mapę z naszego serwera drugiego sezonu A T S, e, którą możecie sobie pobrać. Link też będzie w opisie. To jest startowa mapa, gdzie tam mamy spawn. Jest też mapa wykluczonych, więc możecie sobie ze znajomymi razem trenować. Tak więc stąd pobieramy. Tak przykładowo pokażę, tylko dostajecie link i klikacie pobierz i powinno się wszystko pobierać. W każdym razie tak, ja sobie mam wszystko pobrane. No, załóżmy, że mam, bo ja mam u siebie cały modpack. Bierzemy klienta i popatrzymy. Mamy tutaj kilka nowych plików. O tym zaraz wszystko powiem. Do Minecraft Jar standardowo otwieramy Minecraft Jar w folderze bin za pomocą WinRara, czy cokolwiek tam mamy. Kasujemy metainf, koniecznie metainf kasujemy i przekopiowujemy z tego tutaj katalogu do Minecraft Jar. I teraz jak skopiowaliście, teraz tego metainfa nie kasujecie. Nie kasujcie, bo będą problemy. Ok. To jeśli to mamy zrobione, możemy przejść do przerzucania modyfikacji. Otóż przed, przerzucamy wszystko, co tu jest. Kopiuj tutaj. Pliki nam się ładnie skopiują. Wszystkie modyfikacje wrzucą. I teraz tak. Jeśli mamy zwykłego Minecrafta, bo na razie z przerzucania i wrzucania to jest wszystko. I starter mamy tutaj, to wybieramy sobie tak. Tutaj mamy startery bat. E, mhm. Na przykład ja mam... Hmm, zresztą zobaczę, pokażę Wam, jak plik wygląda w środku. To jest na dwa giga przydzielone do Minecrafta plus max per size, żeby Wam nie, no, żeby Minecraft szybciej chodził. I tak tu widzicie, jest odpalony przez Minecraft exe. Jeżeli będzie Minecraft S P, no to wpisujemy minecraft S P kropka exe i wtedy odpalamy. W każdym razie taki jak nazywa się wasz launcher. No ja mam na przykład cztery giga ramu teraz wsadzone i odpalam sobie właśnie ten starter. Czyli przerzucam go sobie w to miejsce. Najlepiej na pulpit, oczywiście już takowy mam na, nazwany, ale no, przerzucam sobie to w to miejsce. Ja może na razie zminimalizuję i popatrzcie. Odpalam za pomocą tego launchera. Jak widzicie, wszystko odpaliło. No, loguje się, wrzuca mi się forge.
Znaczy ładuje się cały, no wiecie, o co chodzi. Cały Minecraft się zaczyna ładować, co widzimy w konsoli tutaj z tyłu. Wszystkie poprzednie błędy zostały naprawione. Z dodanych rzeczy nic nie było dodane, tak więc jeżeli korzystacie z wersji sześć myślnik A, to spokojnie możecie wrzucić sześć myślnik A jeden i światy będą wam chodzić tak, jak chodziły. Przynajmniej taką mam nadzieję. U mnie wszystko chodzi, u znajomych, u testujących też wszystko chodzi, tak więc myślę, że z tym nie będzie problemu. Teraz sprawdźmy, jak się wszystko odpali. Jak na razie leci z koksem, leci z koksem. No, dawaj Minecraft, dawaj. A i co do nowej serii e, Adventure, znaczy tak, będzie drugi sezon Adventure Tech Solo. Na dniach zaraz powinienem wrzucić. Miałem ostatnio bardzo dużo roboty i, i nie mogłem nawet posiedzieć przy Minecrafcie. O, jak wam odpali, Don't show again, to jest informacja o aktualizacji PowerCrafta. Pokazuje nam się z powrotem nasz obrazek i nie wiem, tworzymy mapę. Ja stworzę na przykładowe coś, żeby szybko się stworzyło i żeby też lagów nie było. Tworzymy jakiś świat i zobaczymy, czy tanki działają. Powinny działać jak ta lala. No, Minecraft. Jedziesz z koksem, bo jeszcze mam serwer do pokazania. Ja wam chcę pokazać co, jak tylko nie pokażę wam, bo prosiliście, żebym pokazał, jak, jak wrzucić paczkę na dedyka, jak, jak zrobić na, na CraftSerwie. CraftServe nie akceptuje obcych paczek poza swoimi, które tam mają. Czyli weźmiecie, wykupicie mm, sobie serwer i dopiero dostajecie informację, że nie możecie wrzucić czyjejś innej paczki, bo zostanie wam konto zablokowane. Czyli jednym słowem spisujecie wszystko na straty. A szkoda by było. No dobra. Trochę mi się Minecraft roz... A, nieważne. W każdym bądź razie sprawdźmy Valve. Nie chcę sprawdzić przy was, żeby było, żeby było jasne, że wszystko działa. Kobel, najprościej kobel. Oczywiście mogę mieć małe lagi, bo nagrywam pulpit, ale to już wiecie. I dlaczego zmieniam sezon A T S, znaczy solo nowy, nie kończę starego, gdyż mam tak potworne lagi, że zobaczcie na intrze jak tworzę. E, zobaczcie na intrze nowego sezonu, e, że miałem tak potworne lagi, że nie dało się z tym nic zrobić. Kombinowałem, kombinowałem. No, tanki działają. Wszystko działa. E, I tak. No dobra.
To możemy wyjść z Minecrafta. Jak widzicie, paczka jest poprawnie zainstalowana. Wszystko działa. Teraz tak, wersja serwer. Może nie będę zamykał e, Minecrafta jeszcze. Niech sobie pochodzi. I wersja serwer. Po pobraniu wypakowujecie i wygląda to tak, oczywiście bez tego A T S. I tu jest mała informacja. Jeżeli macie A T S, mm, Server Properties, bo tu pierw robimy nasze ustawienia. To już powtarzam któryś raz, ale tu robimy ustawienia. I żeby odpaliła nam ta mapa stąd, mapa stąd już Wam pokazuję skąd. Mapa, właśnie ta mapa A T S sześć. A T S, no A T S sześć myślnik A. Po wypakowaniu ona się nazywa A T sześć, A T S sześć, z tego co pamiętam, i tu musicie wpisać A T S sześć, żeby Wam ta mapa odpaliła. E, dalej, port, to zależy jaki macie ustawiony i odblokowany. To, za, to ja nie będę, nie, nie będę Wam pokazywał, jak to zrobić, bo każdy ma inny firewall, każdy ma inny rodzaj internetu, mogą być jeszcze routery i do, inne bariery, tak więc tego, mm, tego Wam pokazywać nie będę. Tutaj wprowadzamy e, I P naszego serwera. E, to, to jest, no to już tłumaczyłem kilka razy, w każdym razie jeśli mamy Hamachi, to Hamachi, jeśli jesteśmy na serwerze Dedyku, to I P Dedyka, który, i port, który Dedyk nam, no, który tam mamy odblokowany. I te wszystkie informacje, no, online mode, jeżeli jest na true, to będą gracze, tylko dla graczy premium. Difficulty, ilość graczy i oczywiście tutaj jeszcze dodam, bo zapomniałem, A T S, żeby było wiadomo, jaki to jest rodzaj serwera. Wy sobie możecie wpisać tu cokolwiek chcecie. Ale najważniejsze jest to tu zmienić. Dobra, zapiszmy. Zapiszmy i gdy mamy <clears throat> serwer, oczywiście ja bym to usunął w całości, no ale nie mogę za bardzo. Tak. Wszystkie ustawienia mamy. Tutaj mamy jeszcze ustawienia serwera, starter dla serwera. Ja to w chwili obecnej zrobiłem w ten sposób. Wy ustawicie sobie, no domyślnie jest jeden giga RAM przydzielony, ale to jest stanowczo za mało. Ja tylko tyle zrobiłem, żeby no, żeby można było odpalić i pokazać Wam, że wszystko działa. Wy sobie przydzielcie więcej, o ile macie więcej. Pamiętajcie, maksymalnie Minecraftowi można przydzielić dwie trzecie ramu i jeszcze, żeby coś tam zostało, ale tak maksymalnie, to jest maksimum. Tak więc dobra. Odpalamy starter.
Oczywiście serwer trochę mi się dłużej będzie odpalał. I może w tym miejscu cięcie zrobię, zanim się odpali, bo to nie będzie sensu czekania. Czy sobie poczekamy, zobaczymy, czy wszystko zadziała. Hmm, powinno wszystko działać jak ta lala. Sprawdzałem. Tak więc tak, no powiem jeszcze o sezonie. Oczy-, na dniach, jak już mówiłem, zaczniemy sezon. E, sezon Adventure-Tech Solo, gdzie będę chciał się skupić na tym, by porządnie wam wytłumaczyć, bo wiele osób pisze do mnie, jak ty to, jak ty to ogarniasz, jak ty to obczajasz, jak ty to w ogóle i w ogóle. Tak więc będę starał się w tej serii, postarał się dokładnie, no, jak najlepiej wytłumaczyć e, pewne zasady działania i tak mniej więcej od początku, ale mm, tak żeby, e, żeby seria nie traciła uroku. Po prostu, wiecie, serwer z kumplami, tam mniej więcej tak luźniej, ale jakoś więcej, jakoś maszyn i tak dalej, skomplikowanych rzeczy, a tu bardziej się skupimy na, na tym, żebyście mogli ogarnąć jak najwięcej z modyfikacji, żeby, żebyście po prostu wiedzieli co, jak, do czego, gdzie, a jak to będzie wychodzić, a to się okaże, mam nadzieję, że się, że dobrze będzie. W każdym razie serwer nam tu startuje. Jak widzicie, tu gdzieś był, wyskakiwały takie błędy, ale to, to są standardowe błędy, na nie nie patrzcie. E, może tak przy okazji, jak się serwer odpala, powiem wam o, o tych bugach, których ja wiem i które nie musicie mi zgłaszać, bo to są bugi od modyfikacji i mm, ja tu nic nie poradzę, to autor musi poradzić. Tak więc dobra. Mm, może teraz mi wszystko będzie wolniej chodzić. W każdym razie, pierwszą rzeczą jest to Electric Expansion. W tej wersji e, brakuje czterech tekstur dla tych itemów. Zobaczcie. Brakuje czterech tekstur, ale mam nadzieję, że to nie będzie problem, że będziecie rozpoznawać. To jest problem od modyfikacji, tak samo są tutaj. Po prostu autor dodawał nowszej wersji mm, jakieś nowsze itemy, ale jeszcze tekstur nie nałożył. W każdym razie tym i tak się nie trzeba przejmować. Kolejną, kolejnym znanym problemem jest brak widoku schodów. Da się je skraftować, ale ich nie widać. Jak widzicie, sobie postawię schody z PowerCrafta, działają jak ta lala, tylko ich nie widać podczas craftowania. Znaczy podczas, no, podczas craftowania w każdym razie, jeżeli sobie wciśniecie R, to w ten sposób je się craftuje.
Żeby było wiadomo. E, kolejno ze znanych bugów. Mm, zakładam, że, że coś jest jeszcze, ale mm, nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć. Najwyżej w opisie dopiszę. I tak, wejdźmy w multiplayer. Mm-hmm. Localhost. Oczywiście, wiecie, jak, jak macie, jak wpisujecie od nowa, dajecie edit. No jeżeli to jest u was na kompie, to jest localhost. Jeżeli to jest u znajomego na kompie, to wpisujecie e, wpisujecie I P z Hamachi. O ile trzeba pamiętać, że musi być mm, ta osoba u was na Hamachi. W każdym razie musi być w tej sieci. I wszystko powinno chodzić. Tak więc sprawdźmy, czy serwer chodzi. Wejdźmy sobie. Powinno chodzić jak ta lala. Zaraz zobaczymy. Oczywiście piszę overloaded, ale takie zawsze będzie. No mapa się musi trochę załadować. No ja też i tak nie mam e, nie mam zbyt wiele. No, jeszcze zobaczę, czy poprawiłem G. Tak, e, poprawię to. Mm, informacje o e, w Crafting Guide będą zawarte pod przyciskiem I. Pod przyciskiem I sobie to zaraz zmienimy. E, Controls i Crafting Guide, Guide, Guide. Crafting Guide I. I pod tą literą będziemy mogli otwierać Crafting Guide. W każdym razie, jeżeli nie będziecie, jeżeli będziecie mieli, to zmieńcie sobie to pod I. Tak, tak. W ten sposób jest dobrze. I to, co mówiłem, jeżeli, jeżeli macie serwer, możecie wpisywać, możecie przydzielać do whitelisty w tym miejscu, e, wpisywać I P banowego gracza lub adres, mm, mm, nick gracza, który jest zbanowany. Oczywiście to zależy. O, e, opy wpisujemy tutaj, czyli operatorów serwera. E, co jeszcze z takich ważniejszych rzeczy? Możecie też z konsoli dać sobie opa, O P i N K P L. Od razu dostaję opa. No wiecie, mam opa. Mogę śmigać po serwerze. Dostałem informację. Jest wszystko ok. E, jeszcze sprawdźmy.
No ale to chyba wszystko powinno działać tak. E, tak jak zakładałem, żeby działało. Modyfikacje bez zmian. Tylko zostało wszystko poprawione tak, jak powinno być. E, <clears throat> teraz tak. E, jest wersja najnowsza Dimensional Door jeden trzy jeden, ale ja jej nie dodawałem. Nie chciałem jej dodawać, gdyż e, z obecnymi światami byłyby problemy i mielibyście o to żal, bo już zaczęliście grę i tak dalej, i tak dalej. Hmm. Ale w każdym razie musicie uważać na limbo. Na limbo, świat limbo. E, spadając do limbo nie otwierać inwentory, bo możecie wszystko stracić. E, no i tak. To chyba będzie na tyle, jeśli chodzi o tą paczkę. O Jezu, mi to wszystko laguje. Zamkniemy sobie. Serwer stopujemy komendą stop. Serwer się automatycznie zapisze i zatrzyma. To jest mały błąd, na to nie patrzcie. Zapisuję wszystkie światy. E, jeśli pytacie, czy mm, będę dawał mm, save'y z, z A T S sezonu drugiego, to powiem wam od razu, że nie, bo jak pobrałem po tych kilku dniach gry, jak pobrałem e, mapę, zrobiłem backup, to wyszedł jeden giga i nie wiem, czy wam się to będzie chciało w ogóle pobierać, a mi w ogóle będzie się chciało to wrzucać. To tyle czasu zajmie, poza tym teraz już ta mapa jeszcze pewnie więcej waży. Tak więc tak, podstawowe i najważniejsze informacje. Instalujemy na czystego Minecrafta, nie na MultiMC. MultiMC, jak już mówiłem, tam są ludzie w zmowie, żeby to wszystko śmigało pod, pod platformę Feed the Beast. I jeszcze ostatnia informacja dotycząca modpacka na Minecraft jeden pięć jeden. Otóż e, nie ukaże się, nie ukaże się, chociaż nie zakładam w stu procentach, ale no nie wiem, nie ukaże się. Mam nadzieję, że platforma Feed the Beast, czy też ktoś tam, nie, mamy jeszcze Solitary Craft, czy jak się to tam zwie, która tworzy jeszcze paczki modyfikacji poza Feed the Beastem i te paczki można, nie, chociaż też nie można, e, non-premium sobie nie skorzystam. E, nie jest to celowo z mojej strony robione, tylko na jeden pięć jeden już większość modyfikacji będzie utrudniała e, użycie, użycie, użycie swojej modyfikacji bez zgody autora, także to utrudni nam wszystkim wszystko. Nie wiem, po co oni to robią. Może to jest pod platformę Feed the Beast, nie wiem, nie spekuluję. W każdym razie mm, tak sobie mają prawo sobie zakodować w ten sposób. Ja nic nie poradzę. Mm, jeśli się uda cokolwiek zrobić, to, to postaram się taką paczkę dla was zrobić, ale, ale nie obiecuję. Już wiecie, ciężko jest teraz e, No, załatwić jakiekolwiek pozwolenie na korzystanie z modyfikacji do modpacka, znaczy do użyciu. No ale tu się rozgadywać nie będę, więcej o tym powiem w serii solo, gdzieś tam, gdzieś tam w tle, gdzieś, albo w serii, po prostu sobie będziemy to omawiać i wam wytłumaczę dokładnie co i jak. To jest poradnik, tak więc dziękuję za, wam za uwagę. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że tak jak ostatnio osoby, które wiedzą co i jak, pomogły. Jeśli ja nie mogłem odpisywać, tak więc i tym osobom też dziękuję. Tak więc co? Zapraszam Was do gry w Minecraft, w Adventure-Tech i ta paczka już nie będzie zmieniana, już tu nie będzie nic kombinowane, po prostu będziemy grać, grać, grać i grać. Jeżeli będą jakieś błędy, no to nie wiem, nie wiem, to ewentualnie wyjdzie jakiś hotfix taki naprawiający, ale to już, to już wszystko, co, mia-, co mogło być, zostało naprawione. Ten sak, to będzie na tyle. Ja się z Wami żegnam e, i zapraszam na odcinki z, Adven-, z A T S-a, z Adventure-Tech Server i A T, A T Solo. Tak więc tak, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam jak zwykle gorąco. No i co, grajcie w Minecrafta. Trzymajcie się i cześć.